Cześć, tu Edgar. W dzisiejszym odcinku przenosimy się na jeden z najbardziej samotnych skrawków Ziemi – Wyspę Wielkanocną. To miejsce, gdzie powstały setki kamiennych olbrzymów, których twórcy zniknęli, pozostawiając po sobie więcej pytań niż odpowiedzi. Kim byli ludzie, którzy wznieśli moai? Dlaczego ich cywilizacja upadła? I czy naprawdę zniszczyli własny świat, ścinając ostatnie drzewo? Historia Wyspy Wielkanocnej to opowieść o ambicji, izolacji i katastrofie, która wydarzyła się naprawdę w środku oceanu i na oczach kamiennych świadków. Wyspa Wielkanocna, znana również jako Rapa Nui, od lat uchodzi za miejsce wyjątkowe. Samotna, leżąca tysiące kilometrów od najbliższego stałego lądu, kojarzy się z odwieczną tajemnicą, monumentalnymi posągami i przestrogą dla całej ludzkości. Przez dekady przedstawiano ją jako przykład cywilizacji, która zniszczyła się sama. Wszystko przez nieodpowiedzialną gospodarkę i brak umiaru w eksploatacji zasobów. Jednak w ostatnich latach coraz częściej pojawiają się nowe interpretacje, które pokazują, że rzeczywistość była znacznie bardziej złożona i tragiczna, ale niekoniecznie z winy samych mieszkańców. Na początek kilka obecnych danych. Wyspa Wielkanocna położona jest w południowej części Oceanu Spokojnego, dokładnie w centrum wyniesienia wschodniopacyficznego. Zamieszkuje ją około siedem tysięcy siedemset osób, z czego zdecydowaną większość, bo około siedemdziesiąt procent, stanowią Polinezyjczycy. Jedynym miastem i głównym ośrodkiem życia społecznego jest Hangaroa. Administracyjnie ziemia ta należy do Chile i wchodzi w skład regionu Valparaiso. Wyspa znajduje się w ogromnej odległości od innych osad ludzkich. Najbliższa zamieszkana wyspa, Pitcairn, leży ponad dwa tysiące kilometrów dalej, natomiast do wybrzeży kontynentalnego Chile jest około trzy tysiące sześćset kilometrów. Z tego powodu Rapa Nui uchodzi za jedno z najbardziej odizolowanych miejsc zamieszkanych na Ziemi, ustępując pod tym względem jedynie wyspom Tristan da Cunha. Pierwsi osadnicy. Rapa Nui została zasiedlona przez polinezyjskich żeglarzy, którzy przybyli tu prawdopodobnie w pierwszej połowie drugiego tysiąclecia naszej ery. Podróżnicy ci, wyruszając z odległych wysp, kierowali się według gwiazd, prądów morskich i obserwacji natury. Przywódca pierwszej ekspedycji, legendarny Hotu Matua, osiadł na wyspie z grupą ludzi, przywożąc ze sobą sadzonki taro, batatów, bananów, a także kurczaki i szczury polinezyjskie.
Wyspę nazwano Te Pito o te Henua, czyli pępek świata lub koniec świata. To określenie odzwierciedlało odcięcie od innych lądów i ogromne poczucie samotności, które musieli odczuwać pierwsi osadnicy. Gdy dotarli, wyspa była gęsto porośnięta palmami Paschalococos disperta, których pnie osiągały imponujące rozmiary. Te lasy były bogatym źródłem drewna i innych materiałów niezbędnych do budowy domostw, łodzi i narzędzi. Wyspa miała też żyzne gleby, które umożliwiały uprawę roślin. Początkowo społeczność rozwijała się harmonijnie, korzystając z obfitości natury. Paul Cooper, autor książki Utracone cywilizacje – Jak rozkwitały i upadały imperia, którą na polskim rynku znajdziecie dzięki wydawnictwu Znak Horyzont, pisze tak. W piasku plaży Anakena, będącej miejscem powstania pierwszej osady, szczególnie dobrze zachowują się ludzkie szczątki. Naukowcy przebadali odnalezione tu szkielety, a analiza dała nam doskonały wgląd w życie starożytnych mieszkańców Rapa Nui. Wiemy na przykład, że oprócz płodów rolnych około połowę pożywienia tamtejszej ludności stanowiły zwierzęta morskie, w tym delfiny, foki, ryby i żółwie morskie. Żółwie łowili ręcznie nurkowie, którzy zanurzali się nocą w atramentową morską otchłań i których w kulturze polinezyjskiej czczono jak bohaterów. Transport gigantycznych posągów. Z czasem mieszkańcy Rapa Nui zaczęli tworzyć najbardziej ikoniczny element swojej kultury – kamienne posągi moai. Wyrzeźbione głównie w tufie wulkanicznym posągi przedstawiały zmarłych przodków i miały chronić społeczność, przekazywać mana, czyli duchową siłę. Największe ukończone moai mierzyły nawet dziesięć metrów wysokości, a największy z pozostawionych w kamieniołomie mógłby osiągnąć dwadzieścia jeden metrów i ważyć około dwieście ton. Praca przy tworzeniu posągów była czasochłonna i żmudna. Szacuje się, że ukończenie jednego z nich mogło zająć zespołowi dwunastu ludzi nawet rok. Ale jego wykonawcy dzięki tej pracy zyskiwali wysoki status społeczny. Najciekawszy jednak wydaje się być sposób przemieszczania posągu z miejsca produkcji. Ich transport z kamieniołomów do wybrzeża stanowił ogromne wyzwanie. To pewne. Długo uważano, że wymagał on dużych ilości drewna, potrzebnego choćby do budowy specjalnych wózków, co miało prowadzić do wycinki lasów. Jednak współczesne eksperymenty wykazały, że posągi mogły być prowadzone w pozycji pionowej, kołysane na boki i przesuwane za pomocą lin, bez konieczności użycia dużych płos czy drewnianych sań. Holenderski kapitan Jacob Roggeveen, który dotarł na wyspę w tysiąc siedemset dwudziestym drugim roku, pisał: Te kamienne figury wprowadziły nas w osłupienie, bo nie mogliśmy zrozumieć, jak ludzie pozbawieni drewna i grubych lin zdołali je wznieść.
Europejczycy, którzy później odwiedzali wyspę, często odmawiali mieszkańcom autorstwa tych dzieł, sądząc, że zostały wykonane przez jakąś zaginioną cywilizację. Okazuje się, że wyspiarze tworzyli moai w dwóch etapach. W pierwszym, nazwijmy go transportowym, posągi, podobnie jak kręgle, miały cięższe partie korpusu. Po umieszczeniu ich na platformie były natomiast poddawane dalszej obróbce, w wyniku której uzyskiwały ostateczny kształt, smuklejszy i bardziej elegancki. Aby wyjaśnić sposób, w jaki transportowano moai, uczeni Lippo i Hunt zasugerowali, że po wyrzeźbieniu ustawiano je pionowo, a następnie kołysano w przód i w tył za pomocą trzech lin ciągniętych przez wyspiarzy, dwóch z przodu, po jednej z obu stron i jednej zamocowanej od tyłu, zabezpieczającej przed upadkiem posąg ciągnięty do przodu. Transportowany w taki sposób sprawiał on wrażenie, jakby chodził po ziemi, pisze Cooper w Utraconych Cywilizacjach. Samozagłada? Na podstawie badań archeologicznych jeszcze w dwudziestym wieku utrzymywał się pogląd, że społeczność Rapa Nui doprowadziła do ekologicznej katastrofy. Wycinając drzewa na transport moai, mieszkańcy mieli zniszczyć swoje środowisko, co doprowadziło do erozji gleby, braku surowców i w końcu do głodu, kanibalizmu oraz brutalnych wojen klanowych. Jared Diamond w książce Upadek nazwał Rapa Nui najbardziej samotnym przykładem samozagłady. Dziś wiemy jednak, że prawda była bardziej skomplikowana. Jak podkreśla Paul Cooper w książce Utracone cywilizacje, mieszkańcy wyspy prawdopodobnie padli ofiarą czynników zewnętrznych. Szczury polinezyjskie, które przypłynęły z osadnikami, masowo rozmnażały się, zjadając nasiona palm i uniemożliwiając ich regenerację. Mimo zanikającego lasu, mieszkańcy potrafili rozwijać rolnictwo w warunkach ograniczonych zasobów. Budowali kamienne ogrody, stosując systemy ochrony gleby i roślin przed wiatrem, co pozwalało im utrzymać produkcję żywności na względnie wysokim poziomie. Badania szkieletów pokazują również, że wbrew mitowi o kanibalizmie tylko około dwa i pół procent nosiło ślady urazów, a większość z nich była niegroźna. Nie ma dowodów na istnienie fortyfikacji ani masowych grobów, które wskazywałyby na zorganizowane wojny na wyspie. W rzeczywistości, jak pisze Cooper, to nie wyspiarze zniszczyli swoje środowisko naturalne i nie oni doprowadzili swoją społeczność do, do upadku. Wręcz przeciwnie, umiejętnie gospodarowali ograniczonymi zasobami i doprowadzili swój wyspiarski ogród do rozkwitu. Kultura Rapa Nui rozwijała się dynamicznie. Oprócz moai ważną rolę odgrywał kult człowieka-ptaka, Tangata Manu. Co roku młodzi mężczyźni ścigali się, by zdobyć pierwsze jajo rybitwy z pobliskiej wyspy Motunui. Była to niebezpieczna wyprawa wymagająca przepłynięcia pełnego rekinów oceanu i wspięcia się na strome klify. Zwycięzca zyskiwał prestiż, a jego klan obejmował władzę. Był to sposób na rozładowanie napięć między rodami bez użycia przemocy.
Największe ciosy spadły na mieszkańców Rapa Nui w dziewiętnastym wieku. Handlarze niewolników, głównie z Peru, w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku porwali około półtora tysiąca mieszkańców, w tym niemal całą klasę kapłańską i osoby znające pismo Rongo-Rongo. Był to system pisma wyjątkowy w skali Oceanii, którego znaczenia do dziś nie udało się w pełni odczytać. Tabliczki Rongo-Rongo były zapisywane obsydianowymi narzędziami na drewnianych deskach, a symbolika znaków przypominała styl pism hieroglificznych. Zniszczenie warstwy kapłańskiej i utrata wiedzy była ciosem dla tożsamości wyspy. Powracający z niewoli przywieźli ze sobą ospę, która spowodowała kolejną falę śmierci. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku liczba mieszkańców spadła do około stu jedenastu osób. W następnych latach kontrolę nad wyspą przejęli chilijscy właściciele, którzy w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku formalnie anektowali Rapa Nui. Wydzierżawiono ją w prywatnej firmie Williamson Balfour, która przekształciła większość terenów w farmę owiec. Rdzenni mieszkańcy zostali zamknięci w osadzie Hangaroa, otoczeni murem i pozbawieni dostępu do ziemi. Odcięcie od możliwości tradycyjnego uprawiania roli spowodowało, że jedynym sposobem na przetrwanie rdzennych mieszkańców Rapa Nui stała się praca na farmie owiec, pisze Cooper. W tym czasie wypas owiec i nadmierna eksploatacja gleby doprowadziły do ostatecznej degradacji środowiska. William Thompson, amerykański podróżnik, wspominał, że owce zniszczyły nawet resztki roślinności, obgryzając młode drzewa i krzewy, doprowadzając z czasem do zwiększenia śmiertelności na wyspie. Symboliczny gest zerwania z dawnymi wierzeniami stanowiło obalenie moai. W czasie głodu i chorób mieszkańcy odwrócili się od duchów przodków, obalając posągi jako znak protestu. Do dziś żaden z moai, które widzimy w pozycji stojącej, nie przetrwał tak w sposób ciągły. Wszystkie zostały ponownie ustawione w dwudziestym wieku podczas rekonstrukcji archeologicznych. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku Catherine Routledge, brytyjska badaczka, dotarła na wyspę i przeprowadziła pierwsze naukowe badania archeologiczne. Rozmawiała z mieszkańcami, dokumentując legendy, mity i obyczaje. Na Wyspie Wielkanocnej przeszłość jest teraźniejszością. Nie da się od niej uciec, pisała, zauważając głębokie zakorzenienie dawnych wierzeń w życiu codziennym. Wbrew narracji o samozagładzie, to europejska kolonizacja, niewolnictwo i choroby ostatecznie zniszczyły dawną strukturę społeczną i środowisko wyspy. Współczesne badania pokazują, że Rapa Nui była raczej ofiarą zewnętrznej agresji niż własnej lekkomyślności. Jak zauważa Cooper, historia wyspy powinna być czytana jako przestroga przed przemocą kolonialną i niszczeniem lokalnych kultur, a nie wyłącznie jako ekologiczny moralitet.
Walka o pamięć i przyszłość. Dziś mieszkańcy Rapa Nui starają się odzyskać swoją tożsamość. Jednym z symboli tych starań jest postulat zwrotu słynnego posągu Hoa Hakakanaja, przechowywanego w British Museum. Jak tam trafił? Otóż był prezentem dla królowej Wiktorii. Nazwa posągu oznacza nasz skradziony przyjaciel i stanowi bolesne przypomnienie o losie wyspy. Mieszkańcy organizują także festiwale, na których odradzają dawne tańce, pieśni i rzemiosło, starając się przekazać młodszym pokoleniom to, co brutalnie zostało przerwane w dziewiętnastym wieku. Stare polinezyjskie przysłowie mówi: muszla morska śpiewa tylko dlatego, kto potrafi słuchać. Wyspa Wielkanocna, zamiast być wyłącznie symbolem ekologicznej katastrofy, powinna być postrzegana jako świadectwo niezwykłej wytrwałości i siły ducha jej mieszkańców. To opowieść o społeczności, która mimo wielkiej tragedii zdołała przetrwać, zachowując część swojej kultury, a dziś walczy o pamięć i o swoją przyszłość.